Ten zespół walczył do samego końca. Ich sportowy duch ujawnił się już w czasie castingów, które odbywały się na stadionie.
To musi być, musi!
Mezo szukał pokrewnych dusz, świetnych wokalistów i jako jedyny zaprosił do zespołu rapera i beatboxera.
Wysyłajcie es em esów stosy, rozwalamy system w bitwie na głosy.
Nikt na scenie nie miał takiej energii i radości ze śpiewania jak oni. Od początku stanowili bardzo zgrany zespół.
Wy wyglądacie po prostu jak niewiarygodnie zgrany team.
Zachwycili wykonaniem piłkarskiego hymnu. Szukali miłości, którą po kilku tygodniach znajdywali. Wykonali jedną z najpiękniejszych ballad w programie. Nigdy nie dawali zapomnieć o celu, na jaki grali.
To dla nas ważne, gramy dla drużyny, szpiku, to dla nas jasne. Dla tych, co żyją na styku życia i śmierci.
Odpadli tuż przed finałem, żegnając się z programem z honorem i podniesionym czołem.
Put your hands up, get up, get up, put your hands up, yeah, yeah, put your hands up, come on, come on.